Wiersz Byłeś zwykły w wykonaniu Filipa Waszajło.
Na ziemi byłeś zwykły, jak inni, mądry i miły, kochali cię dorośli i dzieci ciebie lubiły. Latałeś samolotem w podróży do Afryki, miałeś sutannę białą zapiętą na guziki, pisałeś listy, książki, jadałeś jajecznicę, a gdy padał deszcz, przez okno patrzyłeś na ulicę, chodziłeś do dentysty, na basen i do fryzjera. Na ziemi byłeś skromny, nie grałeś bohatera, mierzyłeś płasce buty, woziłeś z sobą teczkę, marzyłeś, by odpocząć, pojechać na wycieczkę.